Cześć, siemanku, z tej strony Sajko, witam was w kolejnym odcineczku z serii Metro Exodus. Nie wiem, naszła mi dzisiaj tylko ochota na to Metro, więc cóż więcej możemy poradzić, jak po prostu odpalić grę i grać. Dobra, jesteśmy na jakimś przejściu, w którym ostatnio skończyliśmy. No tak myślałem, że tu będzie jakaś mała droga bez powrotu. Więc możemy sobie Przypominam o zostawieniu lajka i suba, jeśli się wam podoba.
I told you he was not alone.
Yeah, all right. Let's cut the rope and take him to the camp with the first one.
Hey, wait a minute. You pioneers already have one, and this is our catch.
He got caught on our turf.
The net is mine, so bite me.
Oh, yeah? Well, why did you set the trap on our turf then? Besides, you already have an intruder's backpack.
I dived for the backpack, and you chickened out.
Oh, I chickened out? You're pirates! You have more boats! And this one will face the forest court.
Боже мой, you're all cowards. He's an intruder, an enemy.
What are you, a bandit? What did the teacher say? He said we must be different. Did you forget?
Isn't your head getting a bit too big? The teacher said we have to defend ourselves first. All the rest was later. Did you forget what the intruders would do here? He's an intruder too, so he must die before he brings the others.
Enough! The forest court comes first. The court will decide if we kill him.
Dobra, czyli mniej więcej już nawet wiemy, jak z nimi postępować. Czy może nie z nimi, z nimi, tylko bardziej z nim. Gdzie jest ten gościu, który buchnął mi plecak? Cholerny cham uciekł. Jest gdzieś tutaj? Ten troszeczkę ma chill out aktualnie. Staram się przejść tą grę tak naprawdę dość szybko, ponieważ mam jeszcze w planach ogranie Assassin's Creed Valhalla, bo lubię tematykę nordycką, bardzo lubię tematykę nordycką i pierścienie, które noszę, nie wystarczają. To jest zagrać w taką grę. I teraz to będzie ten moment, w którym kończymy Metro, kończymy Assassina. Pamiętajcie, zostawcie lajka i suba, żeby nic nie przegapić. Tak naprawdę, jeśli chcecie po prostu ze mną mieć jakąś interakcję, to zróbcie to właśnie dlatego. Będzie mi bardzo, bardzo miło i zmotywuje mnie to do jeszcze cięższej pracy. Dobrze powiedziałem? Dobrze powiedziałem. I do tego, żebym się starał jak najbardziej poprawiać swoją pracę cały czas.
Także ja to mogę zrobić? Tutaj pojechać. Dobra. Także naprawdę za każdym razem, jak dajecie jakąś interakcję, lajka, suba czy wyświetlenie, jest to dla mnie coś dużego i za wszystko z góry bardzo dziękuję.
So you got out, you asshole. It takes real skill to get away from the master of the forest. This means you're dangerous. Damn it. Fucking backpack. I got greedy. I got greedy.
Okej.
Well, shoot me. Or scram. I gotta get ready for the final exam. Tell the teacher.
Mhm. Dobra, czyli my go po prostu lewamy.
I defended ours. Didn't chicken out. Didn't bully the girls.
Okej, to wszyscy coś mają z tymi dziewczynami, nie tak? Dobra, mamy coś takiego jak bełty, stalowe kulki, dobra, 41 bełtów mamy. Proszę bardzo. Jak stoimy z tym? Wystarczająco dużo. O proszę, już możemy zrobić z tego kurwa snajperkę. To wystarczy, to wystarczy. Laser podczerwieni. Czerwony laser może być. Nie mam nic więcej na razie. Dobra. Myślę, że z bandytami będziemy rozprawiać się w sposób na roja. Czyli haraszo i wpierdol.
Well, so where is he? He's still hanging out there. If the master didn't get him.
<coughs> O Boże. <coughs> O Boże, przepraszam.
Let's pick up some speed. How many are
A ja sobie tutaj miałem użyć... O tak, już mi to zniknęło. Jak tutaj olałem elegancko.
Damn, he's already with the teacher.
To was tam olewam. Mamy tutaj noc, co mnie ratuje i to bardzo. Co chciałem jeszcze mądrego powiedzieć. Ten jaki obsrany, Boże.
You won't shoot? Well, if you're not going to shoot, then it's true that some intruders are kinda okay.
No nie, niekoniecznie.
We are pioneers. We only kill the bandits. The pirates, though, they just turn intruders into pincushions, not waiting for the forest court. They also rob, like bandits do.
Mhm.
We're different, even though we grew up together. We do as the teacher told us to, but they misinterpret his words.
Okej. No dobra, spoczko, spoczko, byczku. Ty tu nic nie masz.
Więc ja mogę iść dalej, ale no faktycznie nie będziemy do gościa strzelać. Staramy się.
They took one of yours to the camp. He didn't look like a bandit either. They'll probably let him go after the forest court. Besides, Olga likes him and she's an instructor.
O proszę.
Just don't kill our people in the camp. There are women and children. Don't hurt them, please.
Postaram się. Chyba że zacznę.
Go around the guards, through the cave, or by boat. Just don't hurt anyone, please.
O proszę. Powiedział nam o jaskini. I pójdziemy jaskinią albo weźmiemy łódź. Bardzo chętnie. Bardzo chętnie bym się przekradł tutaj. To jest wręcz, rzekłbym nawet, genialny pomysł. Ale zaraz musimy dojść do tego, gdzie to jest przede wszystkim, prawda? Gdzie jest ten obóz? No tutaj raczej nie chciałbym wchodzić. Wejdźmy sobie tutaj troszeczkę na górę. Wszedłem tutaj po cholerę. Nie wiem, dobra, więc zejdźmy tak jak weszliśmy. Po prostu jedno z randomowych powalonych drzew, dobra. Czy ja tu mam jakichś ludzi? Czy pójdziesz jaskinią albo weźmiesz łódź? Napiszę to sobie. Czy tu jest jakaś łódź w pobliżu? Jest! Cholera, jest. Dobra. Weźmy sobie to, żeby tutaj nas nikt nie widział. I co? Lecimy tą łodzią. Totalnie omijamy wszystkich, mam nadzieję. Dobra, to jest najlepsze rozpracowanie tej całej sytuacji, jakie było. Gdzie my musimy lecieć? Dobra, Alosz jest w obozie. Prosto przed siebie, dobra. Czyli nie muszę wchodzić w te zakamarki, tylko mogę się tutaj przeskradnąć. Z tego co pamiętam, będę musiał przyjść tutaj. Tak mi coś świta. Muszę przejść cały obóz i dojść tutaj. O rzeczny, tu dudu, tu dudu. Pytanie, czy jest taka możliwość. Raczej Aloszy tutaj nie ma, bo to jest taki obóz, obóz, ale nie kojarzę, żeby w nim coś było. I jeśli tu będziemy mieć jakąś drabinkę, cokolwiek, gro, nic. Nic z tych rzeczy, tak? Tu nie strzelaj. Kurwa, pływanie tutaj to jest jakaś porażka w tej grze, ja pierdolę. Zajebiście, kurwa, szybciutko. Dobra, drugie podejście. Ten typ może mnie tam na razie zaskoczyć. Ja się postaram.
You let an intruder go. We could leave the others here. We saw all of our positions here. Nobody let him go. He escaped.
Aha, dobra. I my tu chyba przyszliśmy tylko po to, aby się dowiedzieć, że Alosza uciekł.
More intruders come and start cutting you to pieces. That's going to be a great...
Jakieś wejście, czekajcie.
Running around pissing your pants and shouting, we punished.
Ja tu mogę pyknąć bokiem? Dosłownie bokiem? Mogę. Ej, dobra, to nie jest głupi plan.
Don't you dare! The boys died there to the last man!
Oh, stinks like something died.
The lines are spreading.
I guess I'll go wash the sweat off.
Holding them is harder than keeping one intruder under a lock.
Leszko, czemu tu idziesz?
Hold the swamp camp. Don't be afraid, weaklings. You say that again and I'll deck you. Watch your tone. But he was saying shit about the boys.
Dobra, myślę, że jestem w stanie mu zaskoczyć na łeb w jakimś stopniu.
All right, anyhow, you pioneers shat your pants. Now we'll have to go the train.
Czy jest taka możliwość?
Remember the teacher's words. We defend ourselves.
Pocznij sobie, co tak będziesz się nadwyrężał, chłopie, ej, spokojnie.
The teacher said you have to read. So we read that in our book, where if you read...
Dobra, no i co mam teraz tutaj mądrego zrobić?
And we won't. The teacher also said that you can't just kill everyone. You have to take them to the forest court.
Dobra, no ale on spierdolił, no to po co mi ta informacja tutaj teraz?
All right, we can handle it ourselves. And we'll hang the second intruder from a post once we catch him.
Ma postać to musi zobaczyć, czy co? Nie kumam troszeczkę.
He only defended himself. Why kill him? Because he's an intruder. Because he came here like a bandit, so he'll get hanged like one. And I dare you to say we are bandits.
Is that a threat?
It's a warning.
Enough! I declare this session closed! And now, as hospitality dictates, let's eat together.
Fishing right now, but instead of wasting away here like a total dork.
How long do you think Vitya is going to stand in the corner for?
To hell with those fools. I don't want to eat with them. Besides, I have something cooking.
No idea. Roman will decide that when he's back.
Come about.
Why?
Mhm.
I just think we shouldn't have put him there. It wasn't he who told the lie, it was a drifter. Besides,
Dobra, bardzo chętnie dowiedziałbym się, gdzie mam teraz iść, kurwa, bo przecież ta gra twierdza, że no jestem w samym centrum, no i chuja do dupy, tak?
for a while. He got lucky the drifter just left. Could have slit the dumbbell's throat.
I co mam tutaj zrobić?
Where do you think he went, that drifter?
Mhm.
And
Ich jest tu trochę dużo.
why don't we just chase them? So is it clear? He didn't have really.
Okej, dobra. Teraz tylko przekraść się tak jak wróciłem.
Him, huh?
A i będzie wszystko w porządku.
I guess I didn't think this through.
Tak mi się wydaje, że to jest ten moment, w którym tak, już mogę odrobinę przyspieszyć.
See where it got him. Mistakes, man.
Dobra. Mogę sobie zapisać. I tutaj będzie jeszcze jeden do zabicia, z tego co pamiętam.
Are you riding there?
Tam był na samym rogu.
Right.
Chętnie bym tutaj jakąś broń znalazł, szczerze powiedziawszy. Dałoby mi się coś innego niż tylko kusza. Na wypadek spotkania z kimś, kogo spotkać nie chcemy.
I will be brave. I will protect.
O, mamy, dobra.
I will never bully.
Mhm. Never bully, my friend. Never bully. I snajpa, dobra. Jeden nabój, ale jesteśmy bogaci. A, bo to jest pojedynczy strzał, dobra. Okej, to okej. My tutaj całe szczęście do rewolwera mamy zdecydowanie więcej ulepszeń. Padła mi bateria, fajnie. Sobie to od razu stworzę. A więc tak, z tego mogę zrobić coś takiego. Bang. Z tego mogę zrobić też długą lufę, to już mamy. Takiego, magazynek bębnowy i tutaj akurat nic. Dobra. To jest chyba z samonapinaniem już. No bo dobra, no teraz już wyglądamy jak mini armia, prawda? Teraz jesteśmy w stanie zabić chyba każdego. To nam się tutaj nawinie. Ja sobie to zapiszę na szybciutko. Dobra. Pompa? Nie, nie bierzemy pompy chyba. Chociaż za shota wolałbym. Wolałbym pompę w sumie. To jest ashot? Tu jest ashot. Wolę pompę. Zdecydowanie wolę pompę. Tutaj nic, tutaj nic. Tu nic nie widzę. Jest ten gościu, który tu stał na straży. Tam jest. Mógłbym sobie wejść zwyczajnie tutaj i tutaj zeskoczyć. Dobra, też jest spoko. Ale jesteśmy aktualnie ogarnięci.
<laughs> Yeah, right. It's so going to say it.
I ty gadasz, gościu.
Well, go be diligent somewhere instead of wasting time.
I just finished the and am now enjoying my free time, so get off my case!
Mhm. To tu jest Ashot, dobra.
I got you now, you dirty bandit!
Co masz? Kogo masz i po co masz? O, ptak, tu mi gada, Boże. Coś dostaliśmy do naszej kuszy, zaraz to warto sprawdzić. Na samym początku. Tutaj. To jest łuk z zagiętymi ramionami, łuk bloczkowy. Aha, większe obrażenie. Dobra. Tutaj coś więcej? Nie, tutaj nie mamy zupełnie nic więcej. Ciężka kolba, dobra. Już ta kusza nawet zaczyna wyglądać potężnie. Może schowajmy sobie ją. Znaczy ona pewnie będzie robić roboty w jakimś stopniu, prawda? Ale na razie się z nikim nie bijemy, na razie kolekcjonujemy. Dobra, udało nam się wykonać coś pozytywnego. Na razie, no, skakujemy tutaj. Dobra, chyba mogę sobie tu poświecić. Rzeczny tu dudu. Raczej tutaj jesteśmy w stanie dobrze przyspieszyć. Ty kurwa chamie wredny. Dlatego umrę. Raczej wątpię, dobra. Dostałem po prostu jakieś ciężkie obrażenia. Ale. Na pewno będę chciał tutaj coraz bardziej uważać na te żmije. To jest. Co tutaj jest? Na wszelki wypadek quick save. Chyba tutaj ktoś będzie. Dobra, zróbmy sobie, że to jest tak, to jest tak. Coś tu kurczę jeszcze chyba mogłem zrobić. A, tutaj jest koszyk. Rozumiem, rozumiem. No oj. I teraz idziemy do przodu. To jest chyba nasza misja główna w tym momencie. Chyba tak. A co jest wcześniej? Może ja coś przegapiłem. Może jest tu coś dalej. Coś dalej teoretycznie jest. Tylko co? Tylko co to jest? Ja tutaj mam iść? Nie. Tak, to jest chyba po prostu inne podejście. Bandyczki. Jacyś koledzy tutaj martwi. O kurwa, chyba gdzieś tak wchodzę fabularnie. O, bardzo mi się to nie podoba. Mogę się wrócić? Mogę się wrócić. Dobra, to ja sobie pobiegnę jeszcze tam. Do tyłu, zobaczyć, co jest tam z tyłu. Skoro tu mam kilka ścieżek, w których mogę być. I śmierć. Tak. Ta gra tak ma czasami, że jak biegniesz i ta postać nagle się tak mocno rozpędza.
Oho. Nie mogę iść, bo... Dobra, mogę. Myślałem, że mnie ten wąż ugryzł i dlatego nie mogę. Zobaczę tylko, czy jest tutaj coś wartego uwagi przede wszystkim. A?
There's a freaks and mutant around.
Okej. Coś godnego uwagi chyba było. Coś godnego uwagi chyba było. Ale ciężko powiedzieć co. A tu się kurwa ktoś morduje ostro.
Great job, man. What do we do now? They're both out. Well, just do the work yourself if you're so smart.
Czekajcie, jak się stąd wychodzi. Tutaj.
I told you we should have just killed them.
A bandyci, dobra. Podoba mi się.
They want to talk anyway.
Z bandytami mogę się bić.
Ever tried hanging on one of their posts with wolves nibbling at your feet? They have a lot to answer for. Aren't you taking this a little too personal? You sure don't look like you've been on a post. I haven't, but my friends have. I'll continue with these two fuckers after a break. How many fingers did he have left?
Dobra, czy to jest ten moment?
Hey!
You fucking bitch!
Ziomeczku. Cicho, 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 cicho. Dobra, chłopaki, ja wiem, że mnie wykryliście. I to jest chyba ten moment, w którym Sajko zaczyna odrobinę napierdalać. Nie mogę się rozwiązać, póki chyba są w pobliżu, tak? Czy nie? Nie kumam. Wypierdalaj mnie stąd, co to ma być? Dobra, panowie, zapraszam, ale zdejmujemy noktowizor. Tak, kurwa, wyjmij lornetkę, to jest najlepszy pomysł. Dobra. Podejście numer 2. Tu podejdziesz, to zginiesz. Nie podejdziesz, to przeżyjesz. Dobra. Masz farta, gratulacje. Tylko farta zaraz miał nie będziesz. I nie bardzo wiem, co ma robić ten atak, ale gościu musi być zajebisty w Krav Maga. Mogę cię uwolnić? Czemu nie dasz się uwolnić? Czemu taki jesteś?
What the hell am I so spooked? Feels like some piece of shit.
Dobra. Moi kochani, chyba rozpętamy tutaj małe piekło. A zobaczymy, jak to strzela. O kurwa. No celność jest potężna, powiem szczerze.
Celność jest naprawdę fajna, podoba mi się. Ale bardziej co mi się podoba, to to, że tam stoi dwóch panów. Nawet trzech, Boże.
Fuck, it's Crowbar. He's all dried up, but I'm...
O kurwa, panowie koledzy, co tam? Ponapierdalamy się troszeczkę. Jak go zamiotło, ty. To jest moc. Mocna rzecz. Rewolwer jest mocną rzeczą w tej grze, naprawdę. Jest chyba nawet przesadzony, bym powiedział troszeczkę. Bo ma jebnięcie jak złoto. Na blisko, na daleko. Nie rzucaj. Chodź tutaj. Gdzie byłeś? Od kiedy to się ucieka? Gnoju. Teraz chyba zrobię z niego snajperkę, bo to jest taki...
They got one of ours! The fucking bitch ass!
Co tam mówisz? Co tam krzyczysz? Bandyci podobno są źli. A złych bandytów się obiera ze skóry, z tego co słyszałem. Dobra. Zróbmy sobie z tego coś. 4 lufy, boom, kurwa. Ale to będzie miał jebnięcie. Panie koleżanko. Nie no, może przesadziliśmy. Podwójna lufa będzie wystarczająco dobra. Oni są tu w miarę słabi. Ta pompa chyba lepiej bije. Mi się wydaje. A to, pa, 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 pa. Headshot. Dobra. Dużo gram teraz w koda, więc jestem bardziej nastawiony na pierdol im niż...
The bitch is behind the fence!
Jak ty się odzywasz do mnie? No, słyszycie, jak on do mnie powiedział? Co za gnój? Ham wredny, pała. O kurwa. Dobra. To ten pierwszy był niecelny, ale drugi jak najbardziej. Od razu zbieram, żeby wiecie co, nie marnować potem czasu na łażenie po nich i szukania ich niepotrzebnie. Gdzie jest reszta? Dobra, z tego się pobawiliśmy. Tutaj chyba komuś wystawa łeb. Chyba komuś wystawa łeb. Dobra. Czyli last. Nie wolno zabijać tylko tych, którzy się poddają.
Well, it's your win, man.
Tego co pamiętam. Żeby mieć w miarę dobre zakończenie, więc po prostu ty sobie poleż. Opowiedz wszystkim, co tutaj widziałeś. Jesteś ostatnim na statku. Czajcie. Dobra, myślę, że fajnie poszło. Teraz musimy wrócić do tego naszego kolegi.
A, teraz to help, tak? Teraz to help, kurwa. Wcześniej gdzie żeś był? Ja koło ciebie stałem. Migał się od pierdolu. Dobra. Mam przeładowane, łącznie z kuszą? Łącznie z kuszą. Dobra.
Please, help!
Już nie dygaj.
So you're not one of them, I see. Thanks for saving us, stranger. Thank you. Ah, damn, friend. How did it even come out this way? Well, you're at the final exam now. You'll pass it with flying colors, I know it. When you see the teacher, tell him we will survive. Like he taught us.
No spoko. Skoro tak. Czyli ostatnim egzaminem każdy nazywa tutaj po prostu śmierć. Nie ma problemu. No to całkiem takie zmyślne. O, jak stękliło tutaj, Boże. Aha, bo ja ich tutaj nie ograbiłem jeszcze. Sprzęt mi się przyda w razie czego na jakieś ulepszenia do PRL, wiecie. W trakcie walki. Zostawię sobie te mołotowy, bo to się może przydać. Nie mam nigdzie stołu warsztatowego, póki co, nie widziałem. Ale raczej też nie biegałem tutaj niepotrzebnie, więc raczej biegał też nie będę. Zabiłem sobie ich fajnie, quick saving się należy. Wiem, że dało się to zrobić totalnie na cicho. Mega, mega na cicho, ale komu to potrzebne? Widzicie, bo przejście jest całkowicie bokiem. Patrzeć. I jesteśmy, przepraszam, to w stanie zrobić. Muszę pamiętać też, że są tutaj rzeczy, które mogą się nam przydać, typu jakieś ulepszenia. I o tym całkowicie nie pamiętam, bo jakby teoretycznie też mam wszystko, czego potrzebuję, prawda? Nie pamiętam nawet, co dostawało się na konkretnych terenach. O właśnie, więc może ja sobie tutaj na chwilkę postoję i sprawdzę, czym czegoś nie ominął. Aha, dobra, już rozumiem, że wszystkie ulepszenia, które powinniśmy znaleźć, są w Morzu Kaspijskim, jak i na Wołdze. A skoro my już mamy to za sobą, czyli Morze Kaspijskie i Wołgę, więc wydaje mi się, że znalazłem tam to, co powinienem. A jeśli nie, no to mówi się trudno.
Dobra. Sorki. Takie czasami małe psinki. Okej, tu mamy dzwonki, znaczy nie możemy nimi zadzwonić. A więc mamy wszystko, co by nam jakby było potrzebne do dalszej eksploracji. Przez chwilę się zastanawiałem, co to. Chcecie walczyć? Nie chcecie walczyć. Dobrze, podoba mi się takie podejście. Ja gdzieś idę. Ale nie wiem nawet, gdzie ja idę w tym momencie. Gdzieś w ogóle w dupę poszedłem. Co ja miałem tam zrobić? Przepraszam bardzo. Czekajcie, co? Nie, nie, nie. Coś tu się odjebało. Dobra, niestety przez mój mały błąd, że tak powiem, lokalizacyjny, zapomniałem, gdzie mam iść. A mamy iść do cerkwi tak zwanej. I teraz pytanie. Czy ja tutaj wbiegam i dostaję łomot? Nie. Coś tu jest. Coś tutaj jest. Czy sobie tu mogę odpocząć? Strzelam, że mogę tu sobie... Tak, mogę sobie tutaj odpocząć. Zaczekamy do rana. Ja myślę, że to jest dobry moment. Więc zaraz się widzimy. Dobra. Widok mamy bardzo, bardzo ładny. Aktualnie mgła, góry i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest dobry moment, w którym coś tutaj się będzie działo, bo to jest jednak główne wejście. Mamy te 29 minut ponad. Więc cóż, trzeba na chwilkę skończyć ten odcinek. Więc ja wam dziękuję pięknie. Trzymajcie się cieplutko, zostawcie lajka i suba, jeśli się podobało. Widzimy się w następnym. Cześć.